W świecie, w którym nauka często ugina się przed tym, co niewytłumaczalne, istnieją historie, które przekraczają ludzkie pojmowanie. Historie wiary, nadziei i boskiej interwencji. Przygotuj się na zanurzenie w niezwykłej relacji, nieznanym dotąd cudzie świętego Ojca Pio, który rozbrzmiewa przez wieki, wydarzeniu tak potężnym, że może na nowo rozpalić płomień wiary w Twoim sercu. Otwórz swojego ducha i pozwól się zaskoczyć. Święty Ojciec Pio z Pietrelciny, pokorny kapucyn ze stygmatami na ciele, nie był tylko kapłanem. Był kanałem Bożej łaski, latarnią nadziei w mrocznych czasach. Obdarzony mistycznymi darami, takimi jak bilokacja, proroctwo i zdolność czytania dusz, Ojciec Pio stał się jednym z najbardziej czczonych świętych XX wieku. Miliony pielgrzymów przybywały do San Giovanni Rotondo w poszukiwaniu pocieszenia, spowiedzi i, co najważniejsze, cudów. A cuda się zdarzały. Niewytłumaczalne uzdrowienia, nagłe nawrócenia, przemienione życia. Dziś odkryjemy jeden z tych cudów, mniej znany, ale o niezwykłej sile, ukazujący nieograniczoną moc wiary i wstawiennictwa świętych. Przygotuj się na historię cudownego uzdrowienia Marii Fiorelli, Neapol, Włochy, lata 50. XX wieku. Maria Fiorelli, kobieta o głębokiej wierze i oddana matka, otrzymuje druzgocącą diagnozę. Nieuleczalna niewydolność wątroby. Lekarze, po wyczerpaniu wszystkich dostępnych metod leczenia, byli jednomyślni. Zostało jej tylko kilka tygodni życia. Rozpacz ogarnęła rodzinę Fiorelli. Medycyna była bezsilna. Pośród bólu i niepewności pojawiło się światełko nadziei. Przyjaciółka rodziny, gorliwa czcicielka ojca Pio, zaproponowała ostatnią deskę ratunku. Prośbę o wstawiennictwo kapucyna z Pietrelciny, znanego ze swojej świętości i licznych przypisywanych mu cudów. Maria, wycieńczona chorobą, nie była w stanie odbyć podróży ponad 300 kilometrów do San Giovanni Rotondo. Jednak jej siostra Angelina, kierowana niezachwianą wiarą, wzięła fotografię ojca Pio, zwykły obrazek, ale wypełniony nadzieją, i włożyła go pod poduszkę chorej. Tej nocy, gdy ciemność spowiła Neapol, wydarzyło się coś niezwykłego. W ciszy sypialni Maria obudziła się z niespokojnego snu. Nie odczuwała bólu, jedynie niewytłumaczalny spokój. I wtedy go zobaczyła. Na jej oczach ukazała się postać kapucyna, nie do pomylenia w swoim brązowym habicie.
Stał tuż obok jej łóżka, otoczony delikatnym, ciepłym światłem. To był ojciec Pio. Świadkowie twierdzą, że nie wypowiedział żadnych słyszalnych słów, ale Maria poczuła w swoim sercu przesłanie pocieszenia i nadziei. Ojciec Pio uśmiechnął się łagodnie, uśmiechem przepełnionym miłością i współczuciem. Delikatnym ojcowskim gestem wyciągnął rękę i dotknął czoła Marii. W tym momencie energia pełna życia przepłynęła przez jej ciało. A potem, równie tajemniczo jak się pojawił, ojciec Pio zniknął, pozostawiając po sobie jedynie głęboki pokój i odnowioną nadzieję. Następnego ranka Maria obudziła się pełna sił. Dokuczliwy ból, który ją wyniszczał, całkowicie zniknął. Zdumiona rodzina natychmiast zabrała ją do szpitala. Lekarze zszokowani powtórzyli wszystkie badania. Wynik? Niewiarygodny. Wątroba Marii była całkowicie zdrowa, jakby nigdy nie była dotknięta śmiertelną chorobą. Medycyna nie potrafiła wyjaśnić tej nagłej, niewytłumaczalnej poprawy. Dla wiary odpowiedź była jasna. Cud, potężne wstawiennictwo Ojca Pio. Przypadki takie jak Maria Fiorelli, choć niezwykłe, nie były odosobnione w życiu świętego Ojca Pio. Liczne niewytłumaczalne uzdrowienia zostały udokumentowane i przypisane jego wstawiennictwu. Kościół katolicki, zawsze ostrożny i rygorystyczny, badał wiele z tych przypadków w procesie kanonizacji Ojca Pio. Gromadzono świadectwa, analizowano raporty medyczne, a teolodzy pochylali się nad naturą tych wydarzeń. Chociaż Kościół nie uznaje każdego przypadku za oficjalny cud, potwierdza działanie Boga poprzez wstawiennictwo świętych. W przypadku Ojca Pio obszerna dokumentacja niezwykłych wydarzeń połączona z jego życiem pełnym wiary i heroicznych cnót przyczyniła się do jego kanonizacji i rosnącego kultu. Świadectwa osób z tamtych czasów oraz późniejsze badania potwierdzają historię Marii Fiorelli i podobne przypadki. Choć szczegóły mogą się różnić w różnych źródłach, istota cudu pozostaje niezmienna. Nagłe, niewytłumaczalne przez medycynę uzdrowienie po modlitwie o wstawiennictwo Ojca Pio. Wydarzenia te są postrzegane jako namacalne znaki Bożej miłości i miłosierdzia, objawiające się przez Jego świętych. Wzmocnij swoją wiarę w tym momencie refleksji. Wspólnie wznieśmy nasze serca do Boga w potężnej modlitwie do świętego Ojca Pio, prosząc o Jego wstawiennictwo i łaskę cudu w naszym życiu.
O Boże, który świętemu Pio z Pietrelciny, kapucyńskiemu kapłanowi, dałeś niezwykły przywilej uczestniczenia w męce Twojego Syna i przez Niego odnowiłeś cuda Twojej miłosiernej miłości, udziel nam za Jego wstawiennictwem łaski uczestnictwa w śmierci Chrystusa, abyśmy mogli osiągnąć chwałę zmartwychwstania przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Historia Marii Fiorelli, podobnie jak wiele innych cudów Ojca Pio, niesie ponadczasowe przesłanie. Autentyczna wiara, wytrwała modlitwa i zaufanie Bogu mogą naprawdę przenosić góry, nawet te, które wydają się nie do pokonania. Nie przegap kolejnych cudów. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami naszej serii 7 potężnych cudów świętego Ojca Pio. W kolejnym odcinku poznamy niezwykły dar bilokacji Ojca Pio, zjawisko, które kwestionuje prawa fizyki i otwiera drzwi do świata niepojętego. Do zobaczenia w kolejnym cudzie. Niech pokój i wiara świętego Ojca Pio zawsze będą z wami.